Do wymarszu!
Jestem już głodny, panie generale!
Wow!
O, jaki dżemik!
To będzie przepyszne, słuchajcie. Ja ci powiem, że ja jeszcze nigdy nie miałem dika w buzi, a jestem ciekawy...
Nie miałeś dika w buzi?
Tak, i tutaj apel do jednostek amerykańskich. Słuchajcie, skupcie się, jak pakujecie żywność. Chcecie, żeby wasi ludzie nie jedli tabasco? Tego właśnie chcecie?
Lekki odcinek dzisiaj.
Jak lekki odcinek?
My jesteśmy po majówkach, człowieku.
<laughs> Panowie, wróciłem mega z energią z tej Irlandii, słuchajcie. Proszę bardzo, przebierajcie się. Wiecie, co robimy dzisiaj?
Policjant?
Z pałami się nie gada.
Nie, to jest lotnictwo wojskowe podobno.
Łapiemy wiary tej.
<laughs> Nie łapiecie wiary!
Łapiemy wiarę?
Nie. <laughs>
Serio? Ja ci powiem tak. Szczerze?
No.
To nie jest nowoczesny strój, nie? Znaczy z tych czasów.
Nie, jest to starszy strój, słuchajcie.
Nie. Jak? Ty się wbijaj w tego Top Guna, człowieku.
No, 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 no tak mi mówiła pani.
Miki, jak mnie wpierdoliłeś w jakąś generała, widzisz, co się teraz dzieje, nie?
Tak mi mówiła pani. <laughs>
Dymisjują tego generała, co bombę nie wiedział, gdzie poleci.
Tak, tak.
Może mnie będzie chciał zwolnić, człowieku.
No.
Dobry outfit?
Dobry i, i praktyczny, nie? Bo chroni przed kleszczami, zobaczcie sobie.
No to prawda.
Nic mnie nie ugryzie.
No dobrze, ale co w tym lesie robimy, Miki? Coś więcej, bo co?
Przygotowaliśmy, panowie, racje żywnościowe z czterech krajów bodajże i zobaczymy po prostu, co wy uważacie na temat takiego jedzenia, które jedzą żołnierze. Testujemy jedzenie dla żołnierzy.
A, okej, no dobra, czyli po, powoli, bo ja chcę to zrozumieć.
No.
Czyli o...
Stajemy się niewidoczni.
Czyli normalnie byś dał nam te jedzenie, te racje, byśmy se usiedli na spokoju, a ty jeszcze do tego chcesz coś domyśleć, tak? Że las, otoczka cała.
No cała otoczka, las, żołnierstwo, żebyście poczuli się w klimacie.
Znaczy, no byłem harcerzem, ale policjantem nie byłem, człowieku.
Ale chyba zacząłeś ćwiczyć.
No.
Wydzierałeś sobie żołnierski tatuaż?
Żołnierski se tatuaż.
Jo!
Ja mam brygada, człowieku,
Wow.
Brygada Wilka!
wilków.
Ja wam powiem szczerze, że jak ja zakładam takie ciuchy wojskowe, nie? Od razu jestem jakiś taki...
Co, masz ich?
Nie, schowałem się.
Dobra, panowie, chcecie wiedzieć, co testujecie?
Tak, chcemy wiedzieć, bo chcemy wiedzieć, czy przeżyjemy.
Dwie polskie racje, później wchodzi amerykańska, M R E i kochani, na końcu francuska. Ale ten, nie patrzcie, bo jest przeterminowana troszkę, ale warto spróbować smak, nie?
Co ty gadasz? Jak troszkę?
Ty, czy to nie jest... Czy to...
Zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj. Zaczekaj, zaczekaj.
Miesiąc.
Cztery lata.
Cztery lata?
Dokładnie.
O co?
Gdy strumyk płynie zwolna, rozpiewa zioła maj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał maj. Stokrotka rosła polna.
Ała, pokrzywa mnie oparzyła! Baczność! Kolejno odlicz!
Jeden.
Dwa!
A czemu ptak?
No lewą, a nie prawą.
A. Jeden.
Dwa!
Y, dwójki wystąp!
Gotowy do wymarszu! Melduję!
Jestem już głodny, panie generale!
Lecimy na rację!
Życie po czterdziestce melduje się na rozkaz!
Serio? To do śpiewu! Rumyk.
Płynie zwolna, rozsiewa zioła maj.
Dobra, tej, słuchajcie, bez zbędnych y, tych. Mamy źryć.
Macie jeść. Idzie...
Bo to jest odcinek na żarcie, a nie na przetrwanie tej.
Tak.
O, widzowie, chcecie, żebyśmy taką noc spędzili razem w lesie z rozmiarem dwadzieścia cztery godziny?
No.
Razem z widzami na Instagramie przygotujemy wam zadania.
Ja bym tu został na dłużej, nie tylko na testowanie.
No to dlatego, kochani, jak ile muszą wbić łapek? Trzy tysiące dajmy!
Dobra, ile wbili łapek, sprawdzaj teraz przy, przy grillu, przy grillu.
Pięć tysięcy, pięć tysięcy czterysta łapek tam wbili. Dzisiaj robiłem montaż akurat z tym.
Serio?
No kurde, ale są kozaki.
No to nie, to zaczekaj. Pięć koła łapek i jesteśmy w lesie całą noc.
Zachłannie, zachłannie.
Przetrwać trzeba.
To to w nocy, to nie chodzi o dzień, to chodzi o noc.
Pięć...
Niebezpieczeństwo.
Jeżeli chodzi o noc, to pięć koła łapek.
Słuchajcie, wilki, tygrysy, lwy, dziki.
Noc w lesie, po prostu. Makaron po bolońsku.
Wow!
To jest jedna z takich bardziej kultowych racji, którą używają chyba nawet do teraz, nie?
A. Ile? O kurczę, tej.
O kurcze, już mi się podoba. Konserwa tyrolska.
Zobaczcie, tu nawet mamy przekąskę. Ksylitol tej. Dobra.
Papier toaletowy do dupy.
Dżem malinowy, ja wyciągnę może z woreczka.
Bifresh tej człowieku mam normalnie sobie ryj zrobię za chwilę.
<laughs> Mokrą chusteczkę.
Pokaż.
Dżem malinowy no leko się rozwalił, nie?
No tak, no ale wiesz, to było w latach pięćdziesiątych szykowane, no to.
Znaczy opakowanie.
Tu mamy tą porcję, rację ży żywieniową. No nie, no dali spaghetti, tak? Czytałeś?
Malinowy dżemik.
Cie...
Chusteczkę taką, że sobie cały ryj normalnie wyczyszczasz i rączki.
Dwa takie ciastka, krakersiki chyba.
Jakaś serwetka i papier do dupy mi się wydaje. Worek, żebyś to wszystko mógł ładnie schować, myślę.
Pięknie, też taki śmieciowy, no.
Tak.
Znowu.
Ale jest kofik.
Czyli mała porcja kofeiny, oil.
Tak. Jakieś sterydy chyba.
Co to jest ksylitol?
Jakiś taki dick tej.
Dukier, <laughs> co?
Disk.
Dydol.
Dicki!
Dole. To jest ciekawostka, słomka.
No.
Wiadomo, że nie mamy picia, czyli do czego? Oglądałeś Tarzana?
Tak.
Z mrowiska wybiera się mrówki i jesz. One wchodzą na ten kijek i ty jesz te mrówki.
Okej.
Znaczy...
To ty będziesz testował.
Poczekajcie! O, ty, to jest polskie czy amerykańskie?
Polskie, polskie.
Ale sobie żyją jeszcze batonik jeden słodki.
Środki ostrożności. Uruchomiony podgrzewacz wytwarza ciepło i parę wodną. Nie używać blisko otwartego ognia. Używać w obszarze z dobrą cyrkulacją powietrza. Podgrzewacz jest przeznaczony do jednorazowego użycia. Jeśli rękaw podgrzewacza jest uszkodzony, nie używać.
Uuu.
Podgrzewacz, jego elementy nie są przeznaczone do spożycia. Zawsze aktywować podgrzewacz wodą przed użyciem.
Dobra, to jest ten podgrzewacz, słuchajcie.
Nie. To.
To jest herbata.
A, to jest herbata.
Tak, to jest herbata.
To jest podgrzewacz.
To jest herbata.
Dobra, czyli granulowaną herbatkę panowie macie. Taką, wiecie, no wiecie co to jest. To stare takie, pamiętacie?
Oranżadia.
A, tak, tak, tak.
No. To taki jakby w takim małym pelecie.
Ale mega witamina C tu jest, człowieku. Sól, białko.
Ale nie uwierzysz, bo ja akurat jestem taki spragniony.
I to ma trzysta osiemdziesiąt trzy kalorie.
Może się napijemy.
Ale tej.
No dobra, słuchajcie, ja w skrócie opowiem tak, jak otwieramy ten, wlewamy wody, wkładamy pudełeczko tak, żeby się znalazło tutaj na tym białym takim opakowaniu.
No.
To...
Zamykamy tak i czekamy pięć
O, dokładnie.
Ile?
minut, tak mówili?
dwanaście minut.
No, Uwaga, otwieram.
After twenty minutes.
Raz, otwarte, woda.
Nie, teraz jedzenie włóż.
Jedzenie, pyk.
Ile jeszcze już?
Dobra, stop.
Dobra, dobra.
Okej.
Dobra.
Okej, jestem ciekawy, czy to się zrobi rzeczywiście.
Zobacz, jakie to już jest ciepłe. Ale zobaczcie, jak to pęcznieje, tak?
Pouciekajmy. To dobrze, to dobry znak.
Żeby to nie dykło, co?
Może wybuchnąć.
Jak może?
To...
No jak mikrofala, nie?
To jest mikrofala to po prostu.
No wojskowa mikrofala. Robimy sobie herbatkę teraz.
Robimy z jednego kubka Rosji. Jak prawdziwi przyjaciele na akcji.
Dobra. Ty, gotuje się!
Normalnie, słuchajcie, widać bąbelki. Zobaczcie, jak napęczniało.
No.
Uważajcie, jak to będzie lepsze spaghetti niż to w Żabce. W całości to wcale nie smakuje tak dobrze. Dobra, to w tym czasie my może napijmy się e, herbatki, co? Słuchajcie, wygląda jak, no nie wiem, czy młodzież zna, taka e, kupo- z Niemiec się przywoziła, albo tak, herbatka.
Oranżada taka z proszku. Taka herbatka, dokładnie, no.
Herbatka granulowana.
No.
Przepyszna kiedyś była, już chyba nie ma do kupienia.
I nawet się jadło to bez popicia, tylko palucha się
Mhm.
Uuu, poczekaj, ja muszę to zobaczyć, czy to jest ten sam smak.
wsadzało. Ja też.
Bo ja to jadłem tak. To jest tutaj.
Mhm. Zobacz, wracają stare czasy.
Mhm.
Niby w, w sprzedaży nie ma, a jednak...
Dali łyżeczkę nam, słuchajcie, do zamieszania.
I pamiętajcie zawsze w lesie od razu zbieramy i w śmieci.
Śmieci.
Dbajcie nie tylko u siebie w domu, ale no dbajcie o świat, o porządek na świecie. Dosłowny taki, tak? Nie wywalajcie żadnych gówien na żadnych plastików, szkła. Szkło w lesie, pożar, chwila.
Ugryzł mnie komar, a mnie komary nie gryzą, bo ja mam <laughs> krew R H B minus plus B. Nie, inna jest tej smaku.
Cicho.
Takiego smaku nie piłem. Co to jest?
Ale to jest dobre, Miki.
A, bo to są... Ała!
Co zrobiłeś?
Znowu mnie coś ugryzło tej.
A woda spadła.
Szału dostanę tej.
Patrzcie, jaka pianka się wytworzyła tutaj.
No on...
Ona tak smakuje jak takie Nestea nawet, co?
Takie Nestea, pięknie.
O, Nestea, no.
No.
Brakowało mi tego smaku. Jest to Nestea. Ty, a ty myślisz, jak Nestea robią? I na razie z tego, co widzę po słońcu, to gdzieś cztery i pół minuty minęło.
Tak.
Pięć.
Ale to my umiemy ocenić, a...
Pij, bo kurde, powiem ci szczerze, bo tak dobrej potrawy drugiej tu może już nie być.
Zostały nam jeszcze dwie minutki. Możemy skosztować sobie... Takie mamy kruche ciasteczko tutaj.
Krakersika. Rosji, to to jest to, co y, zrobicie to z y, mm, Mikim.
Myślisz, że jest tutaj gluten? Może być.
No, zacz...
Da?
Grube ciacho w ogóle.
Mhm.
Okej.
Dawaj, dawaj.
Żeby ci zęby nie wypadły. Tej.
Okay.
Naprawdę.
Serio?
Naprawdę.
Ale...
Ja! Ja!
Ale znasz ten smak.
Ja muszę chociaż zobaczyć to, jak się to ugryzie.
No, znasz ten smak. Kojarzysz, nie? Mm. Czuć bardzo mocno kminek. To jest takie specyficzne. Ja to pamiętam z, z lat dzieciństwa. No i mega twarde.
Ale, ale takich twardych chyba nie było za dzieciaka.
Nie, takich twardych nie było na pewno. To teraz zobaczcie, a jeszcze jak sobie dowalisz tym e, wysoko słodzony, bo to wszystko musi być, kurczę, słuchajcie, odżywcze mega, nie? To nie mam.
No musi mieć dużo, duży deficyt kalorii musi być, nie?
Tak.
Dużo musi mieć kalorii.
I teraz ja próbuję z tym dżemikiem, słuchajcie, to jest dżemik malinowy. No jest, rzeczywiście dżemik jest przesłodki, bardzo dobry. Z krakersem to po prostu jest wyśmienite, słuchajcie.
To nie mogę powiedzieć, że to jest inny dżem niż znam.
No.
Też dżem, który znam. Dobry dżem.
Ale bardzo, bardzo fajne z połączeniem z tym, z tym krakersem.
Tak dobry, że biorę drugą łyżeczkę.
Mamy tutaj. Prawdopodobnie mi się wydaje, że też można z takim krakersem tym zjeść.
To ty pie- pierwszy próbuj, bo
Nie, nałóż mi. Bo to jak kanapkę trzeba zrobić. Zobaczcie, że nie ma tutaj za dużo tych takich białych. Jest bardzo dużo mięsa, nie? Jest galareta, która... Galareta jest najważniejsza w tych mielonkach chyba, nie? Ja ją uwielbiałem po prostu te galarety.
ja też lubię galaretę, no. Tusta.
Mhm.
Jest tusta.
Jest tusta, no.
A smak?
Chociaż nie widać tego, nie?
Nie widać, ale jest w pień tusta. Przez to, że jest tusta, no to smak jest tusty.
No.
Dla mnie za tusta.
Mi się wydaje, że to ona specjalnie jest taka tusta. Ale jest, jest mega tusta.
No słuchajcie, no tłuszcz, no to przede wszystkim myślę, że żołnierz czy osoba, która używa tego, no to jest po to, że wiesz, no trzyma ciepło jednak, daje tej energii, nie?
Mhm.
No. I chyba właśnie dlatego one są takie twarde, bo widziałem teraz, jak ty sobie normalnie wydrapywałeś tym, nie?
No.
No. Dika?
Jestem ciekawy, jak smakuje cytrynowy.
Dik?
Ja ci powiem, że ja jeszcze nigdy nie miałem dika w buzi, a jestem ciekawy, bo to jest smak cytrynowy.
Nie miałeś dika w buzi?
No nie miałem, no zobaczcie, no ten cukierek nazywa się Dick, no jest napisane, no.
A jak ci zasmakuje to co, zaczniesz być fanem dików?
No kofik, no jak już jest żołnierz zmęczony, nie?
Słuchajcie,
Nie ma dostępu do kawy, bierzemy takiego kofika.
to są stare, jakby starymi metodami konserwa, wszystko co znamy my za dzieciaków.
Tak.
A to przetrwało, bo jednak to jest ekonomiczne, bo jednak to spełnia warunki w plenerze, tak, gdzieś i, i nie dzisiejsza jakaś nowa technologia, tylko kurde rzeczy, które no myślę pięćdziesiąt lat temu były modne, nie?
Wylewam wodę.
Czuję ciepło. Właśnie nie wiem, czy, czy to będzie na tyle. Widzicie, że paruje? Dobra, pojemniczek mamy.
Ale to jest, ale to jest ciepłe.
Wyleciał jakiś sos. Nie, no, a tu masz otwieranie, ziom.
Nie idzie.
Nie wygląda to za fajnie.
No wygląda jak takie jaja mrówek.
Ty, no zapachniało jak...
Ale chyba nie jest bardzo ciepłe.
No ale dwanaście minut robiliśmy.
A troszkę podgrzało? Na pewno troszkę.
O kurczę, zobaczcie tą konsystencję.
Dobra, Rozi, próbujesz ty to, bo tutaj no niestety...
No. Zobaczcie, jak to wygląda w ten sposób. Makaron jest mega zbity. Widzę tu cebulkę. No dobra, jest jakieś mięso. No nie wiem, co to jest za mięso. Dobra, próbuję. Ale muszę wam powiedzieć, że robiliśmy to dwanaście minut i to jest zimne. Chyba możliwe, że to dłużej trzeba jeszcze trzymać.
Może jak napisali dwanaście, to wydaje mi się, że jest dwadzieścia cztery.
Ta, kuch ta kuchnia cały czas pra pracuje jeszcze, także nie ma problemu, żeby dłużej to trzymać następnym razem, nie?
Zimne. Tak.
Ale, ale na pewno nie dwanaście minut, bo dwanaście minut jest mega zimne.
No, a więc y, tak naprawdę
A jeżeli chodzi o smak, pod spodem jest dużo tego, e, tego sosu, tego, tego mięsa.
sosu.
Jak dla mnie jest kwaśne. E, no nie jest to lepsze niż to w Żabce.
Spróbuję sosik. No nie, no żabka była lepsza.
Tak, nawet żabka była lepsza?
Tak? No, no właśnie.
Kurczę, ale mnie teraz zaskoczyliście.
No. E, jesteś e, głodnym żołnierzem gdzieś tam w lesie, masz tylko to, to wiadomo, że zjesz wszystko, prawda?
I nie ma co zapomnieć rozmiar o podwieczorku. trzydzieści pięć gram to ma. Co tu jest? Suszone owoce pięćdziesiąt procent, rodzynki, olej słonecznikowe, figi, mąka ryżowa. Super. Sprawdzamy.
Dawaj.
Teraz remont. Nie, to będzie...
A, czyli to jest taki energetyczny batonik.
No i ja już czuję, że to dobre. Ale pachnie, no zobacz.
Ale zobacz, że ja wam powiem tak, tutaj na zewnątrz jest jakby taki pergamin.
Zobacz jak pachnie, powąchaj. Ej, mega dobre.
Ja znam to skądś.
Mhm.
Ja już to jadłem.
Nie, to są normalne batony, taki fitness day.
Tak.
Tylko takiego bez ładnej okładki, nie?
Mhm. Aha.
No, no, no.
Dokładnie.
Bez reklamy.
Szukacie razem z nami.
Ty, no naprawdę, ja go nie widzę.
Uwaga, dziesięć sekund. Tej, ale gdzie on jest?
<laughs> Nie ma go.
Tej. Trzy.
Tej.
Kochani, zostały wam tylko trzy sekundy. Ja też go nie widzę.
Ja go nie widzę. On miał rację.
Tej, dobra, on jest mega dobry w tym. Słuchajcie, nie wiem, czy ktoś z was widział rozmiara na tym, na tym ujęciu? Tej, kurwa, ale się dobrze schował.
Zaczekaj.
Czekaj, szukaj tego, on ma jakieś emblematy na tym mundurze.
No nie, no ja go nie widzę w ogóle, Miki. Rozmiar bateria się kończy.
Patrz, był tam! Jaki luj!
Widziałem go, mówię za drzewem.
Czyli mam to coś cały czas.
Masz to coś, ale jeszcze coś. A jak ta guma?
Pyszna na y, trzy minuty.
No, na trzy minuty. We have for you very big racja żywnościowa.
And uh, we...
We lovely takie jedzenie. United States of America Department of Defense, czyli Departament Obrony. No i sprawdźmy. Po polskiej specjalnie otwieramy. Nie żeby przed, no.
Ja, ja nic nie rozumieć. On tak szybko mówić.
Rozmiar. Ty wyglądasz jak U S Army, a więc ja oddaję to w twoje ręce. Ty otwieraj.
Okej.
Baby, ja ci po pomogę trochę testować.
Ja będę próbować jedzenie. E, it's open, okej. Co my mam? Yeah. Zielona taka torba. Bardzo, bardzo. O! Ja myślę, że to czekolada, czekoladę tu jest, bo jest słabsze. Słuchajcie, to jest y, vegetarian taco pasta. Czyli to jest, mamy opcję tutaj dla e, wegeta, weka, wegetarianów, tak?
Wow! Tak.
No, to jest niezłe, dobra. Wszystko jest w takich samych kolorach, słuchajcie. O kurczę,
Co to jest?
Kurde, ale widać, że to jest już nie polskie, sorry.
co to jest?
Ta, tak,
Widać, serio.
No.
nie, no.
Zobaczcie, jak to jest ładnie spakowane po prostu wszystko.
No, ładnie to jest zrobione.
Ale wali octem, też to czujecie?
Co to jest napisane?
Mi się wydaje, że to będzie taki żel właśnie.
To jest jakiś żel taki... A! No, no, no to...
Nutri, Nutri. No.
No to nie ma nic napisane do wysysu.
To jest do wysysu.
To jest do wysysu?
Tak jak ten dick.
Okej, słuchajcie. Tu mamy też taki zestaw. Tutaj!
Są gumy też, zobaczcie.
Słuchajcie!
Dobra.
To jest też, będzie jakieś ciasteczko moim zdaniem, bo jest napisane Apple Cinnamon.
Pierwszy strike, co ty gadasz, człowieku?
Nie! To jest telefon! Apple, satelitarny. Zaraz otworzymy i przekonamy się, czy to jest telefon. Troszeczkę działamy po omacku, bo umiemy po angielsku, ale umówiliśmy się, że, że po polsku tylko e, mówimy i czytamy.
Ja pieprzę.
Co to ku... są za rzeczy, jalapeno?
Jalapeno!
Jalapeno?
Tej, ale tu jest całe danie jakby.
Jalapeno!
Kto to zje? Jalapeno, a tutaj jest y, masło orzechowe, słuchajcie.
Tu jest crackers, czyli coś takiego jak było u nas te dwa, to tu jest w jednym takiej
Tak.
Aha, to z masłem orzechowym.
petardzie.
Ej, to jest fajne ten.
Ło, patrz, jakie małe tabasco!
Uuu, ja
Co tu
Ktoś
pierdzielę!
się...
wypił.
A nie, to nie.
To jest French Vanilla Cappuccino, tej kawa.
Kawka.
Kawa tej. Jak ją zrobić?
Proste.
Ty.
Szczerze wam powiem, nic nie kumam, bo u nas było widać te żarcie tej.
A mi się wydaje, że właśnie to największe trzeba włożyć, to jest to? Tak. Że to wkładamy tu, bo patrz, idealnie się mieści.
Słuchajcie,
Kolor do koloru.
Tak.
słuchajcie, ja tu mam wszystko opisane. I, i, i pierwsze to jest w ogóle y, szokol, chocolate protein drink. Mamy tu jakiś y, czekoladowy drink?
Też to widziałem i tego nie ma.
Słuchajcie, to już widzę, że to jest jabłkowe. Wow!
O, jaki dżemik!
Ale...
To będzie przepyszne, słuchajcie.
No.
Dawaj.
Mm, to jest jak takie prażone jabłuszko, słuchajcie. Jak, jak, jak nasze mamy kiedyś robiły mus, mus jabłkowy.
Nie mów. Nie mów. Delektujmy się tą chwilą.
No tak.
Pyszne. Pyszne. Zobacz, jak, jak daj mi więcej.
O.
Mm, a ja całą łyżkę do kalafon. Mm, Miki, bo potem wiara pisze, że
Pokaż.
No.
ty, że ty jesteś taki wychudzony.
Dlaczego wy nie dajecie Mikołajowi?
Ale pycha.
Naprawdę dobre.
Naprawdę najlepsza rzecz, jaką jadłem tutaj dzisiaj w tym lesie.
To jest zdrowe, słuchajcie. To, co jemy, to jest teraz zdrowe, naprawdę.
Myślę, że to jest baton.
I to chyba będzie właśnie ten baton,
I
Okej, to jest baton?
no.
dlatego... No i tej, słuchajcie, petarda.
No.
Inna jakość na maksa.
Ale no zobaczcie.
Wow!
Wow!
Jaki baton!
No to ja wam mówię szczerze od razu.
No.
No.
Na pewno jeszcze, jeszcze spróbuję, no bo nie będę... Ale weź.
To jest chyba do tego nacho. Nacho.
Aha.
Naprawdę? Lepsze? O.
Jakie pyszne.
Czy to prawda rzeczywiście, że mają tak doskonałe e, słodycze Amerykańcy?
Zobaczcie. Jo.
Mm. Czekolada nawet trochę, taka karmelowa.
Mhm.
Mhm.
Ta buteleczka jest taka na wpół pełna.
Nie na wpół, tylko niepełna, no.
Znaczy, no właśnie.
Czyli co?
Czyli to straciliśmy.
Czyli produkt źle zapakowany. Tak, i tutaj apel do jednostek amerykańskich. Słuchajcie, skupcie się, jak pakujecie żywność. Chcecie, żeby wasi ludzie nie jedli tabasco? Tego właśnie chcecie? Mam nadzieję, że nie. Do karceru.
Słyszałeś? Co mówi mój generał? Wykonać!
Pokaż.
Oni mają bardzo dużo słodkości, nie? Jeszcze znaleźliśmy peanut butter. Oczywiście do krakersika. Czy to jest to prawdziwe masło orzechowe amerykańskie? Uo!
Zobacz na kolor, jaki ładny.
Remol, zobacz. Zobacz, jak to pachnie.
<laughs>
Nie będę z nim nagrywał, Mikołaj!
Nie uwierzysz.
Ząb ci się ukruszył.
Chyba zjadłem y, twojego gila.
Co?
Nie, nie rób, nie mów, że zjadłeś gira, bo jeden już była gilowa afera. Jak się ten nazywał w fejmie? Ten taki...
Yy, no, szeliga, szeliga, no.
Um, Szeliga? No, wjebał gila człowieku tak do nosa i zjadł, a więc nie mów o gilach.
A nie, nie, nie. Słuchajcie.
Ale chyba to zjadł mi gila.
Mm. Prawdziwe masło orzechowe. Takie, takie gęste, same orzechy.
Ale słone, bo ja dotknę, ja poczułem trochę zasłone dla mnie.
Mokra, dlaczego ty przychodzisz brudny yy, do jedzenia? Dawaj nosek.
A ty lepiej to z głowy ściągnij, człowieku.
Do, do toalety intymnej?
Na głowie masz coś. Ro...
To, to jest do toalety intymnej chusteczka, to nie tą wzięliśmy. Troszeczkę jeszcze spróbuję teraz samego bez krakersa. To jest taki kozak jak na filmach.
No, to, fiu.
Oni, wiesz, zaszczyt tego masła i co?
No zobacz, pod okularami.
Ja nie wiem, nie widzę. Jak ja mam to zobaczyć?
Dobra, nieważne.
Co tu mam tej? No ty ja się...
No nie wiedziałeś?
Nie czułeś?
Jak nie?
No nie czułem tej.
No co ty gadasz?
Wiecie, co jest dziwne w tej racji żywieniowej amerykańskiej? Nie ma mięsa, jest full słodyczy, bo mega...
No nie ma mięsa. To była wegetariańska racja.
A to są w ogóle orzeszki.
W jalapeno, okej.
Jalapeno.
Czyli to po prostu taka przekąska.
Przekąska.
Mhm.
Sprawdzam pierwszy.
Dobra. Uuu.
Ale jestem głupi. Ale ostre.
Ostre? Naprawdę?
Wszystkie weź.
Ale masakra to jest tej...
Nie no, naprawdę takie ostre?
No naprawdę.
Pokaż, Rosie.
Ja wiem, że tobie ty się nie wzruszysz, ale dla mnie to już...
No dla, ja wiem, bo to nie, nie, ja ci nie hejtuję, nie?
Ja słyszałem, że jak...
Ja cię zaraz zahejtuję, kurwa.
Ale czuj się, u.
Nie, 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 nie jeden.
Dobra, nie, nie...
Od razu więcej.
Dobra, nie będę próbował.
Ma, chrupie, ma.
No, no, wiem, cicho.
Mhm. O, jest okej. No jeszcze ostre, ale nie są. Tylko po co, po co żołnierzom takie ostre rzeczy?
Naprawdę normalnie to żujesz?
Mhm.
No to on musiał mieć wtedy taką petardę, co mu wrzuciłem na tego grilla.
No mówię ci, wtedy my mu zrobiliśmy turbo kozaka. A w międzyczasie zalaliśmy nasz podgrzewacz, oczywiście włożyliśmy wcześniej jedzonko i słuchajcie, użyliśmy tym razem innej metody, żeby podgrzać to jedzenie. Daliśmy po prostu mniej wody.
I było tak, jak się spodziewałem. Kazali dolać wody pełną? Nie, to jest błąd. Wody malutko, wylaliśmy ją, położyliśmy i teraz dopiero ta chemiczna substancja jest w stanie dobrze się nagrze- przez tą substancję chemiczną dobrze współgrać z wodą i wytwarza tam się power.
Wylaliśmy ją.
Więc z piętnastu minut przedłuży nam się na trzydzieści pięć i może to też był błąd y, polskiego dania, że było zimne, bo my za dużo wody tam nalaliśmy.
Też za dużo.
Nie, do polskiego wlaliśmy tyle, ile było napisane.
Tak.
To prawda, to prawda.
No. Bo mieliśmy bramkę, pamiętasz?
Ale zobaczcie, jak tutaj od razu się napompowało. O, zobaczcie, jak paruje.
U, zobaczcie. Jest normalnie tutaj, jest fasola, jest makaron.
Jest fasola.
Tak, może być pszenica, masz rację. Jest bekon.
No.
Y, są jakieś takie kiełbaski w środku.
Żeby, żeby to nie była biała z żabki, nie?
No nie, no przecież jak bekon to, jak to jest wege.
Ale to ładnie pachnie, kurde. Jak w restauracji
Mhm.
Ale zajebiście
meksykańskiej.
No, dobre jest, wiecie?
pachnie.
No.
Nie no, amerykańska racja wygrywa. Widzowie, i teraz tak. Mieliśmy otworzyć trzy racje. I otworzymy. Tylko trzecią otwieramy właśnie teraz na naszym Instagramie. Instagram Życie zaczyna się po czterdziestce. Zapraszamy. Tutaj macie. I z racji tego, żeby ten film nie był za długi, to dla ludzi, którzy chcą jeszcze poświęcić nam trochę czasu, zapraszamy na Instagram i razem z Mikim będziemy kosztować francuskiej racji, rację Legii Cudzoziemskiej, a więc zapraszamy na Instagram.
Nagrzało się, trzeba dmuchać aż, nie? I To smakuje jak prawdziwe taco.
Pokaż, Rodi.
Naprawdę.
No dobra, to ja dzwonię.
Jestem w szoku. Fasola,
Do kogo?
No to tako.
wszystko po prostu.
A więc subarykcja, końcóweczka. A, no, pogryzła, więc my musimy już uciekać, bo jesteśmy cali pogryzieni.
Pogryzły nas. Mnie nie, mnie nie. Jednak krew R H B plus minus. To jest najlepsza krew.
A więc tak plus minus zapraszamy was na kolejny odcinek. Już.
Już kiedy?
Kurwa, nie wiadomo.
Już za trzy dni. Bo byśmy zro...
Słuchajcie, byśmy chcieli wam coś zapowiedzieć, co będzie następne, ale my cykamy, że Mikołaj nie dojedzie.
No.
Czemu?
Z Irlandii.
Ja już nie będę nigdzie wyjeżdżał.
Nie możesz wyjeżdżać.
Wtedy też tak mówiłeś.
Nie mogę?
No, nie możesz nigdzie nas opuszczać, Miki.
No.
Przecież my zaczynamy teraz.
Dobra.
Way to
Milion.
milion?
No.
Chcemy do miliona dojść? No to trzymajcie się. Mam nadzieję, że wbijecie ten milion subskrypcji pod tym filmem.
Idziemy po milion. Tej, nie możemy już z wami gadać, bo idziemy po milion.
No, idźmy.
Na razie.
Nara. Słyszałem coś.
Co?
Słyszałem, to budzi?
Ja nie wiem, ale ja nie wytrzymam całej nocy, jak piją te pięć koła.
Tej, no śpi.